Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z kampanii brytyjskiej. Dzisiaj zmierzymy się przeciwko Węgrom na mapie Niemen, ponieważ z Japończykami tutaj nie chcę się bić, ostatnio się biliśmy. Eee, taka mapka. Nie pamiętam już szczerze mówiąc, jak ona wygląda. Odkąd zmieniły się, wprowadzili język polski. No i tak, myślałem, żeby dzisiaj pójść yy, w czołgi. Dokończymy Matyldy, czyli o, moje ulubione czołgi. To yy, odkryjemy. I przyszłe odcinki musimy pójść w działa, ponieważ żeby na daleko rozwalić przeciwnika. Fajne jest to, co tutaj widzieliście na początku. O, te działka wydaje mi się, że w te rakiety bardziej yy, dadzą radę. Co jest spoko. Ostatnio żeśmy trochę sprzętu zdobyli od Japończyków. Przy okazji chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał. Szybciej się rozwija i dajecie mi dużo motywacji do yy, nowych odcinków. No i tak, weźmiemy sobie w ogóle jakie porównanie pomiędzy tymi czołgami. Tu dwadzieścia osiem, dwadzieścia, inne jest działo chyba. czterdzieści, no to jest lepsze. Penetracja jest yy, chociaż sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem. No niby, ale chyba większy kaliber z tego co mi się wydaje. Po tym jest. Także weźmiemy sobie Matyldy. Ja lubię bardzo te czołgi. Yy, no i tak, Valentina sobie usuniemy. Tak. Komandosów na razie tutaj w-, też z tego weźmiemy. No i tak, kupimy sobie. Trochę kosztuje Matylda, ale to jest naprawdę dobry czołg. Musicie mi uwierzyć na słowo. Eee, no i cóż by to wziąć jeszcze? Nie wiem, ile to są te trzy incze, dlaczego, dlatego... A, możemy w sumie albo działo wziąć. Tu mamy takie też, ono jest niezłe. Coś do porównania bym powiedział. No dobra, niech będzie. Eee, I tak, przydałoby się... To weźmiemy stąd, te też, medyków na pewno. Tu brakuje nam parę punktów, dlatego sobie zrobimy tak. Eee, weźmiemy ich tutaj z powrotem, jeszcze cztery punkty, no to też ich weźmiemy.
I zostaje nam akurat tak, dobra, weźmiemy ich. Komandosi nasi. Czy tu coś uzupełnić? Amunicję. Tu też, tu, tu. Tu wszystko cacy, ok. No i myślę, że powinniśmy jakoś dać z tym radę. Musimy być uważni, ponieważ Węgrzy mogą mieć już całkiem niezłą tą broń jak na trzecią bitwę. Także zobaczymy. No i co, zaraz się widzimy. No i tak, zobaczmy, gdzie oni są rozmieszczeni. Okej, tak i tak. Tu jest taki mostek, a tu jest takie cudo. Co to jest za mapa? Powiem wam, że... A, dobra, już wiem, co to jest. Już wiem. Tylko kiedyś żeśmy tutaj też próbowali zdobyć. Już tutaj kiedyś graliśmy. Na pewno tak, ekipa pod shift jeden, wy pod shift dwa. Chodźcie. No zobaczymy, co oni tu będą mieli w ogóle. Weźmy Matyldę też. Matylda strzela takimi. Chodźcie, chodźcie razem tutaj. Mamy mortara, którego na pewno też wykorzystamy. Tu mamy to działko japońskie. Też spoko. No i co? Wy pod shift trzy. Eee, czy jeszcze kogoś mamy? A tutaj shift cztery. Ok. No i co? Chodźcie załoga. Nasi komandosi. Komandosi naprawdę są spoko. Chodźcie tutaj. O, no proszę. Weźcie stąd, wyjedźcie, bo wy zawsze macie problemy. Gdzieś tam siedzą. Come on, come on. Dobra. Wyjedźcie sobie. Okej, ładnie. No i cóż, chodźcie tutaj, też do przodu. Działko, znaczy mortar, come on. Mogą już tam mieć Węgrzy to dobre swoje działo siedem i pół, którego nie chciałbym, żebyśmy, czy nie chciałbym, żebyśmy dostali. W ogóle myślę, żebyśmy zrobili taki myk, że wyślemy tych komandosów tutaj sobie. Tutaj oczywiście <clears throat> naszych e, z działkami. Was tutaj. Jak działko prowadzicie? Tutaj, tak? No dobra, chodźcie. Trochę mało tu widzimy. Ale nie chcę za bardzo się tutaj zbliżać. Tutaj nasz ten skład niech... Co tutaj jest? Snajper? O! Danubia, co to było Danubia? Dobra, my tu ich raczej ostro strzelamy. O! Chodźcie, chodźcie w takim razie. Dobra, myślę, że możecie podjechać. Zaryzykujmy. Biegną jacyś, okej. Co tutaj mają? Może chodźcie tutaj bardziej. Dobra, no ponawalajcie. Na daleko ich trzymajmy. Dobra. Dobra, coś tam widzimy. Myśmy ich tu sflankowali ładnie. Na razie... O, kurde. Pozwoli nam kogoś. Medyków trzeba będzie tam wysłać. Jednego. Dostaliśmy z czegoś, co nie mam pojęcia, co to jest. Chodźcie tutaj fastem. No, ostro, ostro nawet tutaj atakują z tymi, ale też mamy jakieś komando. Medyk zaraz tu przyjdzie, nie zostawiamy tamtych. Dobra, możemy... Matylda niech się zbliży. Tu śmiało zapraszam. Chodźcie, chodźcie panowie. Szybciej, szybciej. Żeby nie było lipy. Tu obserwujcie, żeby nas tam nie przyszli. No i chodźcie tu, wyleczcie go. O. Dobra, czołg. Chodźcie też, śmiało. Ładnie z tego działka tu walicie. W ogóle macie dużo amunicji? Gdzie ono jest? Tu, ta. Takie niewidoczne, malutkie jest. No trochę macie. Dobra, śmiało, śmiało. Wyleczyliście go, tak? Dobra, wspaniale.
Okej. Dobra, wy tu lepiej obserwujcie, żeby nie było lipy. Bo nie ma żartów. Dobra, załoga, chodźcie tutaj. Niech sobie tutaj staną. Dobra, myślę, że czołg też tutaj możemy, niech się przejedzie. Dalsze przegrupowanie robimy. Yy, was też tutaj chętnie. O, no widzicie, zrozwalili nam tego. Ten niech tu stoi i patrzy. W razie jakby jakieś oddziały tu się pojawiły. No wy też tutaj, śmiało, śmiało. No wy się w tą patrzcie. Bo oni mogą mieć jakieś armaty niestety. Także na razie to tak. No i co? Znowu tego moździerza nie, nie wykorzystaliśmy. To w takim razie wy chodźcie tutaj. Tą. Na razie tutaj. Coś słaby ten moździerz, nie wiem, ja to chyba sprzedam, bo oni jakoś dziwnie tym... Mało co tym strzelają. Dobra, Valentine w takim razie. Chodźcie tutaj też. Jedźcie. Dobra, wy się wszyscy uleczcie. Ten niech tu patrzy. No i co, niech jadą chłopaki. Mam nadzieję, że nie dostaniemy gdzieś tam od pleców. Czy od boku bardziej. Dobra. Eee, ty, chłopie, tutaj zostań, bardzo cię proszę. Mm. O, właśnie, o to mi chodziło. Że mogą być tutaj takie problemy, bo zobaczcie sami, ile tu jest ludzi. Okej. Śmiało rozwalcie ich. Myślę, że dadzą spokojnie radę. Mamy Lewisa, więc... No właśnie, jeszcze tu ich tym zjedziemy. Ciekawe, co teraz jeszcze Węgrzy tu wypuszczą. Dobra, wy ustawcie się może tutaj. Bo nawet tu. E, wy możecie tutaj. O, no właśnie, biegną tutaj. A T.
Dobra, nice. O, no właśnie. Są jacyś z moździerzem. Dobra, wy tutaj śmiało. To jest najgorsze, bo jest działo. Dobrze było, żebyście rozwalili to. No właśnie, bo klepią tu ostro. Dobra, nice. O! Tu też coś jest, także nie zapędzajmy się tu na razie. Eee, hmm, wolałbym, żebyście tu przejechali. Dobra, mm, składzik ten, chodźcie tutaj też. Chodźcie tutaj jakoś, żebym mógł was w miarę jakoś rozstawić. Tu wy jesteście, tak? Dobra, na razie tutaj stójcie. Dobra, zapraszam was tu. Mm. Ale mają te kolory, nie widzę ich po prostu, nie? O! Jedzie czołg, uwaga. Jesteście tyłem odwróceni, więc... O matko, fatalnie. Zwracajcie się szybciej. Nie powinni nic nam zrobić, przynajmniej z tej strony. Mamy spory ten pancerz. Że walcie, walcie. No ładnie nawet Matylda tutaj próbuje. Dobra. No, gąsienice to mają prawo, nie? Dobra, rozwalili. E, w takim razie poproszę was tutaj bliżej. Valentine niech też. O, ale oni już jakoś tak mocno nie dostali wcale. No i co? Coś walicie z tego? Coś tam strzelają, próbują, ale szału nie ma. Dobra, ja was zapraszam tutaj. Chodźcie tu. Okej, no musicie naprawić to. Możecie co najwyżej wypuścić smoka. Tu jest cacy. O, o, i to dosyć tak mocno widzę, nasi tutaj oberwali.
O. Tu mają Panzerfausta, czy nie? Nie, mi się ciągle wydaje, że to są tu ci Węgrzy. Dobra, no i co? Weźcie ich tutaj, sprzątnijcie. Come on. Weźcie się, uleczcie. Stabilnie, stabilnie. Ale twardzi są w miarę. Nie tak prosto. Ładne zagranie z flanki naprawdę dzisiaj poszło. No, come on, dawajcie tym. Niby ma to jakiś tam pancerz, nie? Ale... O kurde. No my ich powinniśmy rozjechać, także nie wiem, co się dzieje tutaj. Co tu się wydarzyło? Dobra, rozwalili ich. Eee, tutaj sytuacja stabilna, tak? Dobra. Myślę, że możecie już spokojnie tutaj podejść. No walczcie, co jest z tego, nie? Jakoś z tego moździerza bardzo słabo strzelają. Już raczej to sprzedam. Ten czołg jest fajny, można to go zdobyć. Tak mi się wydaje. Także śmiało, chodźcie tutaj. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze tu są. No, skubani nie, nie poddają się tak łatwo. Nie mają dużo niemieckich jednostek. O kurde, rozwalili nam kogoś. Szkoda. Come on, come on. Nie możemy go uleczyć już, nie? Ktoś gdzieś tam padł i...
No dobra, brawo. No i tak, yy, możecie podnieść, co tutaj jest, moździerz jakiś, rozumiem. Pomogę sobie trochę tym, przecież nie widzę i tak. Tu coś jest. To było to? Do... Nie, tu jest moździerz, dobra. I jeszcze powinno być e, jedno. Kontynuuj. Gdzie to to jest? Tu gdzieś. Nie, tu też nie jest to. Tu co to? A, to jest przeciw. A i tu jest, dobra. Eee, dobra. To weźmiemy medyka. Niech też tutaj to weźmie. Spoko. A wy weźcie się, spróbujcie jeszcze naprawić. O, widzicie, mają krzyż, czyli normalnie jest to czołg y, niby niemiecki gdzieś. Nie wiem, z czego to jest przerobione. Ale no, tylko że to ma mały pancerz, nie? My przy naszej Matyldzie, która jest pancerna, no ale też możemy dostać, no wiecie, siedemdziesiąt osiem to jest na paka, jeszcze przetrwa, ale gdzieś dostaniemy z boku, to będzie ciężko, nie? No i też powiedzmy jakoś chronione są te gąsienice, ale jak dostaniemy gdzieś tutaj, to, to tak to wygląda. Także no. Mamy fajnie, bo mamy smoka, możemy strzelić smokiem. Też uważam, że jest spoko opcją. No i dzisiaj ładnie, ładnie. Szkoda jednego, no jednego żołnierza żeśmy stracili tak naprawdę. Eee, tutaj też stabilnie. Tutaj też, panowie. Możecie jeszcze koło naprawić. A tutaj też nic nie ma, żadnych problemów. Ciekawe, czy gdzieś tam jeszcze coś mieli, no ale już w to nie, nie wchodzę, nie bawię się, bo jeszcze dostaniemy więcej obrażeń niż zysku. Także już się za, już zaraz jak to tylko naprawiam, to nie będzie problemu. Wiecie, zawsze pieniążki, nie? Możemy sobie za to kupić przykładowo ma- Matyldę. Dobra, wchodźcie. Zawsze trochę więcej kasy. Niech tyle będzie. Zakończ. No, niby dwóch. Ale nie wiem. A, bo jednego uratowaliśmy, dlatego to pewnie nam tak statystyki im przyznali, ale... Ale tak naprawdę jeden.
pięć punktów spoczko. No dobra. No i co, zobaczymy, co to w przyszłym odcinku obrona przed Włochami będzie. Na mapie Szczyt Wzgórza. Znamy ją. Także no, jeśli się podobało, możecie zostawić lajka. Możecie napisać, co sądzicie, czy wam się podoba brytyjska y, kampania. No i trzymajcie się do następnego odcinka. Hejka.